Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie na kanale Lekcje Bankowości. To już prawie rok, od kiedy funkcjonuje ten kanał, dlatego w rocznicę istnienia kanału Lekcje Bankowości postanowiłem uruchomić nową serię nagrań zatytułowanych Banking News. To będzie Twój przewodnik po świecie finansów. Co miesiąc dostarczymy pigułkę najważniejszych informacji z sektora bankowego, analizując wydarzenia, które mają realny wpływ na Twój portfel i przyszłość gospodarki. Odkryjesz z nami, jak zmieniają się banki w Polsce i na świecie i będziesz zawsze o krok przed innymi, rozumiejąc, co dzieje się za kulisami Twojego banku. Ja nazywam się DariuszAdrianowski, a dzisiejszy program to prawdziwa pigułka najważniejszych wydarzeń z lipca 2025 roku. Co dziś w programie? Przyjrzymy się niespodziewanej decyzji Rady Polityki Pieniężnej, rosnącemu problemowi wyłudzeń kredytów i najnowszym działaniom na rzecz bezpieczniejszych umów hipotecznych. Sprawdzimy też, jak banki przygotowują się na nową erę zielonego finansowania. W części zagranicznej dowiemy się, którzy giganci zaskoczyli rekordowymi zyskami, a którzy musieli zmagać się z dużymi stratami. Będziemy też mówić o cyfrowym euro, działaniach Fed, rekordowej emisji obligacji Banku Światowego i planie modernizacji systemu podatkowego w Argentynie. 2 lipca Rada Polityki Pieniężnej zdecydowała o obniżeniu głównej stopy procentowej do 5 punktów procentowych. Ostatni raz taka obniżka była widoczna pod koniec 2024 roku. Co stoi za tą decyzją? Rada Polityki Pieniężnej uznała, że inflacja po dynamicznym spadku od szczytu z 2022 roku w drugiej połowie roku ustabilizuje się w okolicach celu inflacyjnego. Analitycy zwracali uwagę, że wcześniejsze cięcia rat kredytowych przyniosły chwilową ulgę zadłużonym gospodarstwom domowym, ale w czerwcu stopy pozostały bez zmian. Teraz po obniżce raty kredytów złotych mogą zmniejszyć się o kilkanaście złotych na każde 100 tysięcy złotych zadłużenia. Jednocześnie zyski banków odsetkowe mogą się nieco skurczyć, bo oprocentowanie depozytów też spadnie. Warto pamiętać, że choć polityka monetarna łagodzi warunki finansowe, to rosnąca presja płacowa i niepewność globalna sprawiają, że Rada Polityki Pieniężnej będzie ostrożnie podchodziła do dalszych decyzji. Inflacja bazowa wciąż utrzymuje się powyżej 3 punktów procentowych, więc droga do większych cięć jest ograniczona. Związek Banków Polskich opublikował alarmujący raport Infodoc. W drugim kwartale 2025 roku odnotowano prawie 3800 prób wyłudzenia kredytów. Według danych najwięcej przypadków dotyczy województwa mazowieckiego, które skupia dużą część krajowego obrotu gospodarczego, a w następnej kolejności śląskiego i dolnośląskiego. Przestępcy sięgają po coraz wyższe kwoty. Łączna kwota przekroczyła 93 miliony złotych. Raport wskazuje też, że mniej osób zgłasza utratę dokumentów, co paradoksalnie może sprzyjać oszustom.
Jeśli zgubicie dowód osobisty lub Wam go skradziono, natychmiast zastrzeżcie go w banku. Każdy z nas może paść ofiarą wyłudzenia. Oszuści podszywają się pod wiarygodne instytucje i wykorzystują dane do zaciągnięcia zobowiązań. Bank Millennium, znany z nowoczesnych rozwiązań digitalowych, pokazał, że technologia się opłaca. W drugim kwartale zysk netto wyniósł 331 milionów złotych, a w całym półroczu 511 milionów złotych, co oznacza imponujący 43% wzrost rok do roku. Co stoi za takim wynikiem? Po pierwsze, wzrost kredytów korporacyjnych o 6% i rosnąca baza aktywnych klientów detalicznych. Po drugie, wprowadzenie nowatorskich usług, takich jak weryfikacja tożsamości przez aplikację mObywatel. To rozwiązanie pozwala na założenie konta przez internet bez wizyty w oddziale, co znacznie przyspiesza proces. Warto też wspomnieć o ekokredycie hipotecznym. Bank oferuje korzystniejsze warunki finansowania dla kupujących energooszczędne domy i mieszkania. To element strategii ESG. Bank zachęca klientów do zielonych inwestycji i w zamian redukuje marże. Mniej medialny, ale ważny segment rynku finansowego to faktoring, który w Polsce rośnie dwucyfrowo. Faktoring polega na tym, że firma sprzedaje swoje faktury faktorowi, bankowi lub firmie faktoringowej, a w zamian otrzymuje gotówkę przed terminem płatności. Dane Związku Faktorów pokazują, że w pierwszej połowie roku sfinansowano wierzytelności warte prawie 247 miliardów złotych. Dla wielu małych i średnich firm to kluczowy instrument utrzymania płynności. Faktoring chroni też przed zatorami płatniczymi, coraz poważniejszym problemem w gospodarce. Wzrost popularności faktoringu w Polsce wpisuje się w światowy trend. W Europie Zachodniej faktoring jest standardem w branży handlowej. Polskie firmy, szczególnie eksportujące do strefy euro, korzystają z niego, aby skrócić cykl obrotu gotówką. Europejski Kongres Finansowy zaproponował wzorcową umowę kredytu hipotecznego. O co chodzi? Umowy hipoteczne są skomplikowane, zawierają wiele klauzul i często język prawniczy, który trudno zrozumieć przeciętnemu klientowi. Eksperci pod kierunkiem profesora Michała Romanowskiego przygotowali prostszą, przejrzystą umowę, która ma ograniczyć ryzyko sporów sądowych. Projekt konsultowany jest z Rzecznikiem Finansowym, Komisją Nadzoru Finansowego i Związkiem Banków Polskich. Co ważne, banki mogą przyjąć ten wzorzec dobrowolnie, to nie jest jeszcze wymóg ustawowy. Dlaczego to ważne? Powszechne stosowanie takiej umowy może ujednolicić rynek, zwiększyć zaufanie i zmniejszyć liczbę sporów o klauzule abuzywne. Warto śledzić tę inicjatywę, bo może ona wpłynąć na rynek kredytów hipotecznych na lata. Temat numer 1 w sądach i w mediach to WIBOR, czyli indeks określający koszt kredytów zmiennoprocentowych. Wielu kredytobiorców pozywa banki, argumentując, że WIBOR nie powinien obowiązywać. W lipcu sprawa trafiła przed Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Rząd polski i Komisja Europejska bronią WIBOR-u, dowodząc, że jest zgodny z prawem Unii. Ostateczny werdykt może wpłynąć na tysiące umów kredytowych.
Drugim gorącym tematem jest propozycja opodatkowania odsetek od rezerw bankowych oraz tzw. podatku od nadzwyczajnych zysków. Ministerstwo Finansów szuka sposobów na zwiększenie dochodów budżetu, ale środowisko bankowe ostrzega, że takie podatki mogą zdławić akcję kredytową i zniechęcić inwestorów. Warto obserwować, czy projekty zostaną przekute w ustawy. Banki w Polsce zaczynają masowo oferować zielone obligacje i kredyty powiązane z realizacją celów klimatycznych. Oznacza to, że firmy mogą liczyć na preferencyjne warunki, jeśli inwestują w energooszczędne technologie, redukują emisję CO2 czy gospodarkę cyrkularną. W lipcu weszła nowelizacja prawa bankowego wdrażająca unijny pakiet CRD6 CRR3. Nakłada ona obowiązek raportowania ryzyk klimatycznych i wdrożenia polityk ESG. To początek rewolucji w zarządzaniu bankami. Nie da się już ocenić projektu wyłącznie przez pryzmat zysku finansowego. Co to może oznaczać w praktyce? Klient starający się o kredyt może spotkać się z pytaniem o ślad węglowy inwestycji. Banki będą też analizować, czy dana inwestycja nie przyczynia się do degradacji środowiska, bo może to negatywnie wpłynąć na ich ratingi regulatora. Od 28 czerwca banki muszą dostosować swoją infrastrukturę i usługi do osób ze szczególnymi potrzebami. Nie tylko dla osób z niepełnosprawnościami, ale także dla seniorów czy osób z ograniczoną wiedzą cyfrową. Obejmuje to m.in. udogodnienia w oddziałach, np. szerokie przejścia, obniżone lady, menu w języku migowym oraz dostosowanie stron internetowych do standardów Europejskiego Aktu o Dostępności. Ustawodawca dąży do tego, by bankowość była jak najbardziej inkluzywna. W tej samej kategorii warto wspomnieć o rosnącej liczbie roszczeń dotyczących kredytów walutowych, zwłaszcza frankowych. Kancelarie prawnicze podejmują działania na rzecz unieważnienia umów, argumentując niewłaściwe informowanie klientów. Dla banków to wyzwanie. Rezerwacja na takie roszczenia uderza w ich wyniki. Przenieśmy się do strefy euro. Decyzje Europejskiego Banku Centralnego. Po czerwcowej obniżce stóp lipcowe posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego zakończyło się stabilizacją. Prezes Christine Lagarde podkreśliła, że inflacja w strefie euro spadła w okolice celu 2 punktów procentowych dzięki silnemu spowolnieniu gospodarki i słabnięciu presji cenowej na żywność i energię. Rada Prezesów będzie teraz obserwować dane z gospodarki, szczególnie wzrost płac i zatrudnienia, by zdecydować o kolejnych krokach. Warto przypomnieć, że wyższe stopy w strefie euro sprzyjały aprecjacji euro wobec dolara i wpływały na koszty finansowania przedsiębiorstw. Bank Lending Survey, czyli ankieta przeprowadzana wśród banków strefy euro, pokazuje, że kryteria udzielania kredytów firmom zostały złagodzone po raz pierwszy od ponad roku. Dlaczego? Banki spodziewają się poprawy sytuacji gospodarczej i wyższej rentowności przedsiębiorstw, natomiast kredyty konsumenckie i mieszkaniowe są dalej udzielane ostrożniej, ponieważ banki nie chcą powtórki bańki na nieruchomościach.
Interesujące jest też to, że banki w ankiecie zwróciły uwagę na wpływ polityki klimatycznej. Coraz częściej różnicują warunki w zależności od emisji CO2 kredytobiorców. W efekcie firmy ekologiczne mogą liczyć na niższe marże. Raport z połowy lipca ujawnia, że prace nad cyfrowym euro weszły w zaawansowaną fazę. Badane jest kilka wariantów funkcjonowania. Waluta cyfrowa może działać offline, być niezależna od systemu kart płatniczych i opierać się na technologii rozproszonego rejestru. Jedną z największych bolączek jest ochrona prywatności. Bank centralny musi zadbać, aby transakcje były anonimowe na poziomie użytkownika, ale jednocześnie umożliwiały przeciwdziałanie praniu pieniędzy. W projekcie bierze udział około 70 instytucji, w tym duże banki i firmy fintech, które testują prototypy płatności w sklepach między osobami, a nawet w urządzeniach IoT. W lipcu Rezerwa Federalna zdecydowała się pozostawić stopy procentowe bez zmian. Notatka operacyjna Fed precyzuje, że stopa funduszy federalnych pozostaje w przedziale 4,25 do 4,5 punkta procentowego, a stopa procentowa od rezerw bankowych na poziomie 4,4 punkta procentowego. Fed będzie kontynuował redukcję bilansu poprzez ograniczenie reinwestycji w obligacje skarbowe i hipoteczne. To sygnał, że amerykański bank centralny czeka na dalsze dane, szczególnie o inflacji usługowej i rynku pracy. Obecnie inwestorzy zakładają jedno lub dwa cięcia stóp w drugiej połowie roku. Zależy to jednak od tego, czy gospodarka wyhamuje bez gwałtownego wzrostu bezrobocia. Lipiec przyniósł serię publikacji wyników kwartalnych największych banków świata. Bank of America obok bardzo dobrych wyników z tradingu należy podkreślić rosnące przychody odsetkowe. To efekt wysokich stóp i silnego popytu na kredyty w USA. Bank wskazał, że w kolejnych kwartałach tempo wzrostu może osłabnąć, bo konkurencja w przyciąganiu depozytów jest coraz większa. Citigroup. Spory wzrost zysku to w dużej mierze efekt restrukturyzacji prowadzonej przez CEO Jane Fraser. Bank zredukował koszty i skupił się na bardziej rentownych segmentach. Szczególnie dobre wyniki odnotowano w doradztwie M&A. Firmy korzystają z tańszego finansowania i przejmują konkurentów. Deutsche Bank, niemiecka instytucja, która jeszcze kilka lat temu zmagała się z kryzysem reputacyjnym, teraz chwali się największymi zyskami od 2007 roku. To efekt między innymi braku dodatkowych rezerw na sprawy prawne oraz rosnących przychodów bankowości korporacyjnej i inwestycyjnej. Santander, hiszpański gigant, zaskoczył rynek rekordowym zyskiem i bardzo atrakcyjnym programem skupu akcji. Władze banku podkreślają, że sukces zawdzięczają dywersyfikacji geograficznej, silnym wynikom w Brazylii, Stanach Zjednoczonych i Europie. UBS. Warto rozwinąć wątek integracji z Credit Suisse. Po przejęciu konkurenta w 2024 roku wielu analityków obawiało się Odpływu klientów. Tymczasem dział Wealth Management UBS przyciągnął 23 miliardy dolarów nowych aktywów. Bank stawia też na sztuczną inteligencję w doradztwie. W lipcu zaprezentował narzędzie analizujące portfele klientów w czasie rzeczywistym. Barclays. Wzrost zysku o 23% to zasługa działu tradingu, który skorzystał na ogromnej zmienności spowodowanej wprowadzeniem nowych ceł w handlu międzynarodowym. Jednocześnie bank rozpoczął strategiczne przesunięcie środków z investment bankingu do bankowości detalicznej i korporacyjnej Wielkiej Brytanii, by zmniejszyć wrażliwość na wahania globalnych rynków. HSBC, mimo spadku zysków, bank kontynuuje program skupu akcji. Główne problemy wynikające z ekspozycji na Chiny, odpis na udział w banku Communications pokazuje, że tamtejsze banki zmagają się z rosnącymi kwotami nieściągalnych kredytów. Wysokie rezerwy na kredyty w Hongkongu świadczą o poważnych turbulencjach w sektorze nieruchomości. Standard Chartered. 26% wzrost zysku potwierdza, że plan transformacji CEO Billa Wintersa zaczyna przynosić efekty. Bank konsekwentnie buduje pozycję w segmencie klientów zamożnych w Azji i Afryce, zwiększając przychody z opłat za doradztwo finansowe. Inwestorzy docenili te wyniki. Akcje banku rosły mimo niepewności związanej z napięciami handlowymi. Bank Japonii. Utrzymanie stóp i nowe prognozy. 31 lipca Bank Japonii zasygnalizował, że nie wyklucza dalszych podwyżek stóp. Choć stopa podstawowa pozostaje na rekordowo niskim poziomie 0,5 punkta procentowego, Bank Japonii podniósł prognozę inflacji na rok fiskalny 2025 do 2,7 punkta procentowego. Podwyższona prognoza inflacji wynika z rosnących cen żywności, energii oraz presji płacowej. Warto dodać, że Bank Japonii od marca 2024 roku stopniowo wycofywał się z kontroli krzywej dochodowości, co oznacza większe uwolnienie rynku. Decyzje japońskiego banku centralnego mają duże znaczenie dla globalnych rynków długu, bo Japonia jest jednym z największych wierzycieli zagranicznych. 29 lipca Bank Światowy przyjął 300-milionowy projekt modernizacji administracji podatkowej w Argentynie. Kluczowe elementy projektu to cyfryzacja procedur, automatyczne wypełnienie formularzy i poprawa przejrzystości. Sekretarz finansów Pablo Quirino podkreślił, że reforma jest częścią szerokiego programu fiskalnego rządu, który zakładał redukcję deficytu, otwarcie gospodarki i przyciąganie inwestorów. Pożyczka będzie spłacana przez 32 lata, a przez pierwszych 7 lat Argentyna będzie korzystać z karencji. Argentyna walczy z wysoką inflacją i niską ściągalnością podatków. Modernizacja systemu podatkowego ma zwiększyć dochody budżetowe bez podnoszenia stawek. Ma zredukować lukę podatkową, czyli różnicę między należnymi a faktycznie zebranymi podatkami.
Jeśli projekt się powiedzie, może stać się wzorem dla innych krajów Ameryki Łacińskiej. 16 lipca Międzynarodowy Bank Odbudowy i Rozwoju, będący częścią Banku Światowego, przeprowadził emisję dziesięcioletnich obligacji euro o wartości 3 miliardów euro. To imponujące, że order book, lista zamówień inwestorów, osiągnął ponad 11 milionów euro, czyli blisko czterokrotnie więcej niż oferta. Marża wyniosła 38 punktów bazowych powyżej stawki mid swaps, co przy yieldzie 3,037 tysięcznych punkta procentowego sprawia, że obligacje te są atrakcyjne dla inwestorów poszukujących bezpieczniejszych aktywów. Pieniądze z emisji posłużą do finansowania projektów rozwojowych, w tym inwestycji klimatycznych i infrastrukturalnych w krajach rozwijających się. Lipiec 2025 w sektorze bankowym był niezwykle intensywny. W Polsce widać, że rynek reaguje na zmieniające się otoczenie gospodarcze. Spadające stopy procentowe mogą pobudzić popyt na kredyty, a jednocześnie rośnie presja na banki związana z roszczeniami prawnymi i walką o bezpieczeństwo klientów. W obszarze globalnym obserwujemy duże rozbieżności. Niektóre banki odnotowują rekordowe zyski dzięki zmienności na rynkach finansowych i wysokim stopom, a inne zmagają się z odpisami i ryzykiem w Azji. Banki centralne pozostają czujne. Europejski Bank Centralny i Fed czekają na dane. Bank Japonii wciąż rozważa normalizację polityki. Co można uznać za wspólny mianownik? Z pewnością trend związany z ESG i zielonym finansowaniem. Zarówno w Polsce, jak i na świecie banki coraz bardziej kierują ofertę w stronę projektów przyjaznych środowisku. Drugi wspólny element to rosnąca digitalizacja. Od polskiej weryfikacji mObywatel przez cyfrowe euro po zastosowanie sztucznej inteligencji w zarządzaniu majątkiem. Drodzy widzowie, dziękuję, że byliście z nami podczas tego obszernego podsumowania lipca 2025. Jeśli podobał się Państwu ten format, zachęcam do śledzenia naszych kolejnych wydań i do zadawania pytań na naszych mediach społecznościowych. Chętnie rozwiniemy tematy, które szczególnie Was interesują. Do zobaczenia w następnym odcinku Banking News na początku września, kiedy podsumujemy sierpień. Prezentowane w materiale informacje były aktualne na dzień przygotowania programu. Wypowiadane opinie stanowią wyłącznie osobiste stanowisko autora i nie są poradą prawną ani finansową. Autor i redakcja nie ponoszą odpowiedzialności za decyzje podjęte na podstawie treści programu, ani sposób, w jaki zostaną one dalej wykorzystane.